Witaj dzieciąteczko, my skarbów nie mamy, przyjmij te ukłony, które ci składamy. Dam ja malutkiemu piękne jabłuszko, jeszcze dołożę z piernika. Jezu, co na sianku leżysz, przyjmij te ubogie dary od Twoich pasterzy. Jezu, Jezu, przyjmij, Jezu, przyjmij, dobry Jezu, nasz wielki Panie, nasze podarki i nasze śpiewanie. Noc Bożego Narodzenia, chodźcie i wy, dzieci, do znale, do, do stajenki Jezusowej, tam gdzie gwiazda świeci. Z dalekiej Afryki tutaj przybywamy, chcemy ofiarować wszystko, co mamy. Przyjmij, Jezu, z naszego kraju. Weźmy owoce te piękne. Do nas również dotarła radosna nowina, że Panna Czysta narodziła Syna, więc my tu spiesznie też przybyliśmy. Ryż para rankiem też zebraliśmy, który Panu naszemu darze dajemy. Za to, że jest Jezus z nami, szczerze dziękujemy. Daleką drogę przeszliście, usiądźcie tu z nami. Dziękujemy wam pięknie, że z owocami.
Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, w klękają, cuda, cuda ogłaszają. Przypłynęliśmy z dalekich wysp Hawajów do Zbawiciela i Najświętszej Pani. Przyjmij, Jezu, bukiet kwiatów z naszych pięknych łąk i nam daj błogosławieństwo Twoich świętych rąk. Mama kończy. Na stajenku gwiazda świeci, idą do niej europejskie dzieci. Podareczków to nie mamy, bo my dzieci małe, szczere, czyste, kochające, przyjmij serce całe. Kaszcze serce Jezus drogi, tak się ładnie świeci. Dobre są w tym uczynki od malutkich dzieci. Pokłoniliśmy się Bogu, teraz cicho być. Najliśmy że trzeba uderzyć żółbeczkę. Zabierzemy trzeba uśmiech dzieciąteczka. Dziękujemy Wam za to, że przyszliście z daleka. Dzieciąteczko niecierpliwie na każdego czeka. Nieważne, czy biedny, czy bogaty, czy wychodzi, każdego, kto wierzy, z wyższości nagrodzi. Ta wiara i zbawienie naszej ludzkości niech brzmią dzisiaj radość wasze serca gości.
Mama kończy opowieść, którą tak jak co roku w noc Wigilii powtarza, żeby dzieci wiedziały, skąd się wzięła nasza wiara. Teraz pieśń śpiewamy w Polsce zwaną kolędą. I tak czcimy Jezusa nad tą piękną tajemną.
Wśród nocnej ciszy głos się narodził. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana. Przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana. Przywitać Pana.
Staro.
Polskim obyczajem gdy świąteczny nadszedł czas, wesołych świąt wam życzymy, niech radość będzie wśród nas, a nowy rok nam przyniesie nowy szczęśliwy czas.